Patriotycznego Opola. Czyli kolejna osoba, która wiele kilometrów przyjechała do Warszawy, żeby uczestniczyć w dzisiejszej konferencji oraz w dzisiejszym naszym tutejszym spotkaniu.
Witam Państwa. Zebraliśmy się w tym miejscu przy pomniku ofiar rzezi wołyńskiej, aby upamiętnić wszystkich tych, którzy zginęli z rąk banderowców tylko, tylko dlatego, że byli Polakami. Nasze demonstracje mają również na celu doprowadzenie do uchwalenia przez Sejm ustawy o Narodowym Dniu Pamięci Ofiar Ukraińskiego Ludobójstwa. W tym jednym tylko dniu jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wymordowano na Wołyniu ponad piętnaście tysięcy osób. Mówiąc o tych zbrodniach, za każdym razem należy podkreślać, że zbrodnie Ukraińców na Polakach nie były czystkami, tylko, dąży, tylko działaniami dążącymi do wymordowania całej po- ludności polskiej. Było to ludobójstwo. Przypomnijmy, że w wyniku zbrodni dokonanych przez banderowców wspomaganych przez ukraińskich chłopów zginęło około dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, choć statystyki mogą być zdecydowanie wyższe, gdyż wiele miejscowości zostało zrównanych z ziemią, a ich mieszkańcy wymordowani do ostatniego człowieka. Proszę Państwa, gromadzimy się również w tym miejscu, aby zamanifestować swoją niechęć do przyjmowania ukraińskich uchodźców. Jesteśmy przeciwni zatrudnianiu ich w naszym kraju, uczeniu ich dzieci na naszych uczelniach, szkolenia ich wojska oraz wszelkiej pomocy materialnej udzielanej ze strony państwa polskiego. Działania ludzi sprawujących władzę w Polsce są niezrozumiałe dla prawdziwych Polaków, zwłaszcza w obliczu chorego nacjonalizmu ukraińskiego objawiającego się wynoszeniem na ołtarze naszych oprawców. Wielu Ukraińców w Polsce demonstruje swoje probanderowskie nastawienie, fotografując się na, na przykład na tle banderowskiej flagi, pozwalając sobie na hasła w stylu „jeszcze Polska nie zginęła, ale zginąć musi”, czy też bezpodstawnie żądając oddania im naszych wschodnich ziem. Najstraszniejsze w tym wszystkim jest to, że polska prokuratura i rząd lekceważy te skandaliczne zachowania i utwierdza ich w przekonaniu, że są bezkarni i mogą w dalszym ciągu lekceważyć Polaków swoimi występkami. Wszyscy ci Ukraińcy, którzy czczą Banderę, Szuchewycza i tym podobnych morderców, muszą zasięgnąć trochę wiedzy na temat swoich bohaterów, albo jeżeli w dalszym ciągu uparcie twierdzą, że oni walczyli tylko o niepodległość Ukrainy, to muszą sobie zdawać sprawę z tego, że ich postawa tutaj w Polsce jest nie do przyjęcia. Jeżeli ludzie rządzący w Polsce z różnych dziwnych przyczyn nie potrafią tego powiedzieć Ukraińcom, to my teraz z tego miejsca mówimy, że nie zgadzamy się na chory ukraiński nacjonalizm oparty na fundamentach nazizmu. Nacjonalizm ukraiński miał zawsze charakter antypolski. Tak było przed drugą wojną światową, w jej trakcie, tak jest i dzisiaj. <clears throat> Dzisiejsi bohaterowie Ukrainy Stefan Bandera i Roman Szuchewycz wychowywali się na tak zwanym dekalogu ukraińskiego nacjonalisty, który głosi, że Ukrainiec nie może się zawahać przed wykonaniem największego przestępstwa dla dobra sprawy, czy też, że na nienawiścią i podstępem będzie przyjmować wrogów swojej nacji. Miejmy tą świadomość, że obecnie młodzież ukraińska jest wychowywana na tych szkodliwych wzorcach, ponieważ kult U P A funkcjonuje w szkołach i demoralizuje kolejne pokolenia Ukraińców.
Młodym ludziom przekazuje się informacje nie mające nic wspólnego z prawdą. Wmawia się im, że O U N i U P A oraz formacje S S Galizien są wyzwolicielami i bohaterami Ukrainy. Stawiają na równi bandytów z upowskich sotni z żołnierzami Armii Krajowej. I jednocześnie chcą również Polaków wtłoczy, Polakom wtłoczyć do głów podobne brednie. Nie przyznają się do ludobójstwa dokonanego na Kresach, tłumacząc się, że każda ze stron, czy to ukraińska, czy to polska, poniosła straty w ludziach podczas wojny. Tak naprawdę chodzi w tym wszystkim o naprawienie historii, czyli o jej zafałszowanie. Ale czym jest państwo oparte na kłamstwie? Czy z takim państwem, które nie chce postęp-, potępić naszych oprawców, a wręcz przeciwnie, wynosi ich na piedestał, powinniśmy rozmawiać, a co gorsza podporządkowywać się w temacie uczczenia ofiar ludobójstwa, czy też zdemontowania pomników ku czci U P A na terenie naszego kraju? W lutym byliśmy świadkami próby wycofania z parlamentu projektu ustawy o, za-, o zakazie propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego, w tym litewskiego i ukraińskiego nacjonalizmu. Projekt ustawy pod koniec ubiegłego roku został skrytykowany przez przedstawicieli ukraińskiej mniejszości, obawiających się o to, że przyjęcie ustawy będzie przyzwoleniem do demontażu ukraińskich pomników na terenie Polski. Kim jest marszałek polskiego Senatu, który próbował wycofać tę ustawę z parlamentu? Czy tak postępuje przedstawiciel Polaków? Czy przyjmowanie Ukraiń- uchodźców ukraińskich, pomijając kresowych repatriantów, jest działaniem w imieniu Polski? Czy bagatelizowanie zachowań probanderowskich i pozwalanie na panoszenie się w naszym kraju zwolenników rezunów to działanie w interesie Polaków? Proszę Państwa, to jest zdrada Polski. Ludzie, którzy decydują za nas w tych sprawach, tak naprawdę nie mają poczucia przynależności do narodu polskiego. Są to ludzie bez honoru, którzy za nic mają pamięć o pomordowanych Polakach przez zbrodniarzy ukraińskich i którzy sprowadzają nam dodatkowo na głowę niebezpieczeństwo w postaci ukształtowanych od dziecka, nastawionych antypolsko Ukraińców. Dlatego dzisiaj trzeba powiedzieć zdecydowane i stanowcze nie dla ukraińskiego nacjonalizmu. Nie będzie pojednania między Polakami a Ukraińcami, dopóki oni nie wyrzekną się banderyzmu. Dopiero wtedy będzie możliwa jakakolwiek droga dialogu pomiędzy narodami. Historii już nie zmienimy, ale możemy dbać o pamięć o krwawych wydarzeniach rzezi wołyńskiej i domagać się od władzy godnego upamiętnienia ofiar tej wielkiej tragedii, która spotkała nasz naród. Dlatego my nie spoczniemy i będziemy się spotykać jedenastego dnia każdego miesiąca, domagając się uchwalenia przez Sejm ustawy o Narodowym Dniu Pamięci Ofiar Ukraińskiego Ludobójstwa na Kresach. Jeżeli my zapomnimy o nich, Ty Boże zapomnij o nas. Na koniec jeszcze chciałam parę słów skierować do polskich nacjonalistów. Moi drodzy polscy patrioci, nacjonalizm to nie tylko miłość do ojczyzny przejawiająca się wszelkimi marszami niepodległości, czy też pamięć o ludziach, którzy przelali krew za nasz kraj, ale nacjonalizm to również pamięć o ludziach bezbronnych, którzy tracili swoje życie tylko dlatego, że byli Polakami.
Nie możemy pozwolić zapomnieć o nich, bo to jest część naszej historii. Nie ma narodu między innymi bez pamięci o bezbronnych ofiarach ludobójstwa. Już czas wstać zza monitorów komputerów i pokazać, że my Polacy nie zgadzamy się na obecną politykę z Ukrainą. Nie możemy pozwolić na dalsze tłamszenie nas i stawianie nas w pozycji poddańczej. Pora wyjść z domów i zacząć działać. Pokażmy, że, pokażmy nasz sprzeciw co do przyjmowania uchodźców do naszego kraju. dziewiętnastego marca między innymi O N R organizuje w Częstochowie marsz przeciwko przyjmowaniu Ukraińców do Polski. My będziemy się spotykać na miesięcznicach wołyńskich jedenastego dnia każdego miesiąca i mam nadzieję, że co miesiąc będzie nas więcej. Już dzisiaj zapraszamy na ogólnopolski marsz upamiętniający ofiary rzezi wołyńskiej, który odbędzie się dziewiątego lipca w Warszawie. Zachęcamy do wstępowania do różnych organizacji nacjonalistycznych i pokazania, że jesteśmy siłą, której nie można pokonać. Tak nam dopomóż Bóg. Chwała Wielkiej Polsce. Dziękuję.
Dziękuję.